Dobry wieczór, moi drodzy. Zaczynamy nasze spotkanie. O czym dziś? Oczywiście. Pozwólcie, że skomentuję wystąpienie pana premiera Donalda Tuska na giełdzie. Wystąpienie premiera i ministra finansów. A miały być bardzo ważne wystąpienia. Co się wydarzyło, czego się dowiedzieliśmy? Otóż dowiedzieliśmy się, że rząd chce zainwestować. Władza chce wreszcie przejść od rozwoju poprzez konsumpcję do rozwoju poprzez inwestycje. Padła kwota między 650 a 700 miliardów złotych. To dużo pieniędzy. Ale jednak, czy naprawdę dużo? Jeśli popatrzymy porównawczo na lata poprzednie, to okaże się, że wzrost inwestycji w tym roku jest niewiele większy w porównaniu z latami poprzednimi. A co mamy przecież dodatkowo? Otóż dodatkowo mamy 56 miliardów euro, czyli z grubsza prawie 250 miliardów złotych pieniędzy unijnych. A zatem mamy dodatkowy fundusz, którego nie było, a kwota globalna przeznaczona na inwestycje rośnie nieznacznie. Moi Państwo, prawda brzmi brutalnie. Nie ma realnego, znaczącego wzrostu inwestycji. Co gorsza, mamy sytuację, w której banki dławią się nadmiarem pieniędzy w postaci depozytów obywateli. Oszczędności obywateli gwałtownie wzrosły i to jest dodatkowe podobno ponad 200 miliardów złotych. A zatem i obywatele chcieliby mądrze lokować pieniądze, bo przecież w banku oprocentowanie jest hi, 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 nie oprocentowanie. Tam jest rabunek ludzkich pieniędzy przez praktycznie zerowe oprocentowanie bieżących kont. Ale i banki są zainteresowane inwestowaniem, bo nie mają na co wydać. Program mieszkaniowy stanął i słusznie, a prawdziwych inwestycji nie ma, bo prawdziwe inwestycje, 3/4 prawdziwych inwestycji to są inwestycje sektora prywatnego.
I otóż tego właśnie brakuje. Sektor prywatny nie widzi, gdzie, jak, kiedy i ile zarobi na konkretnej inwestycji. A zatem pierwszy sygnał, który poszedł w czasie tego spotkania, jest sygnałem fałszywym. Mówię to z troską, bo szczerze życzę temu rządowi i premierowi, żeby umieli przywrócić gospodarkę na właściwe tory. Nie jest moim przedsiębiorcy polskiego i patrioty i obywatela cieszyć się, że coś się nie udaje. Zrobiłbym wszystko, żeby się udało. A zatem pierwsze co podkreślam, to te dane przytoczone wobec stanu gospodarki, stanu zasobów pieniędzy w społeczeństwie i w bankach nie korespondują ze sobą. To po pierwsze. Po drugie, ta rozmowa odbyła się w szczególnym otoczeniu, wśród tak zwanych przedsiębiorców, na giełdzie. Już sama giełda jest czymś, co wymaga komentarza. W Polsce giełda nie spełnia swojej podstawowej roli, a rolą giełdy jest gromadzenie pieniędzy, które nazywamy wolnymi w postaci oszczędności i ukierunkowanie ich tam, gdzie można i trzeba inwestować, tam, gdzie można zarobić, tam, gdzie w związku z tym pieniądze, tak jak to w tym powiedzeniu filozofa Bacona bardzo dawnym, pieniądze są jak nawóz, których jeśli nie rozrzucisz, nie przyniosą plonu. I otóż właśnie polska giełda jest takim miejscem, w którym tych plonów nie ma. Dlaczego nie ma? Dlatego, że nie potrafi się zassać oszczędności i pokazać, gdzie można na tych inwestowanych oszczędnościach zarobić. A jednocześnie to środowisko giełdowe uważam, że na dzień dzisiejszy nie jest właściwym adresatem i miejscem, w którym powinien wystąpić premier. Przecież gospodarka jest całością. Gospodarka to są pracownicy, gospodarka to są przedsiębiorcy, gospodarka to jest państwo, gospodarka to jest też otoczenie jej, to zewnętrzne i to wszystko dopiero, plus pewna wizja, na przykład zjawisk demograficznych, daje prawo myśleć o gospodarce. I dlatego w spotkaniu, które miało dotyczyć strategii i przełomu powinny uczestniczyć wszystkie środowiska, a nie tylko wąskie grono głównie wielkich być może inwestorów i spekulantów giełdowych. Tak być nie powinno. A teraz po kolei. Co ma być przedmiotem tych inwestycji? Bo premier powiedział inwestycje, inwestycje, inwestycje. Gdzie? Energetyka, kolejnictwo. No więc zacznijmy od tej energetyki. Jeśli rzeczywiście Polska ma być dynamicznie, szybko rozwijającą się gospodarką, jak żaba błota potrzebuje energetyki. Ale prawda brzmi tak. Elektrownię atomową pierwszą, jak dobrze pójdzie, zbudujemy w ciągu 8-10 lat. Energetyka wiatrowa ma tylko o tyle siłę i znaczenie, jeśli jest, by tak powiedzieć, lustrzanie budowana albo ubezpieczana energetyką stacjonarną. Czyli to, co na wiatr, to, co na słońce, musi mieć odpowiednik w energetyce stacjonarnej, bo jak wiatru nie ma, słońce nie świeci, to prąd tak samo jest potrzebny i w związku z tym gdzieś muszą stać elektrownie. Co w związku z tym? Koszt budowy nowego układu energetycznego jest ogromny i rozłożony w czasie. To będzie trwać. Jeśli tak, to już dzisiaj widać, że te pieniądze, które rząd ma, są za małe i niewspółmierne do potrzeb. Tym bardziej za małe i niewspółmierne do potrzeb, że mamy przecież ogromne wydatki związane z bezpieczeństwem, uzbrojenie i coś, o czym nie było mowy, co mnie bardzo niepokoi, budową od podstaw przemysłu zbrojeniowego. Nie możemy mówić, że będziemy się rozwijać, nie mając bezpieczeństwa w postaci przemysłu zbrojeniowego, a to wymaga ogromnych pieniędzy, plus energetyka ogromnych pieniędzy. Dlatego, co jest moim zdaniem ważne, o czym nie było ani słowa. Jak wykorzystać potencjał oszczędności obywateli do zwiększenia finansowania? Jak wykorzystać pasywne pieniądze leżące w bankach do zwiększenia inwestycji? Trzeba stworzyć fundusze celowe, trzeba stworzyć rodzaj pożyczki narodowej na modernizację energetyki, pożyczki narodowej na modernizację i od podstaw budowę przemysłu zbrojeniowego. O tym nie było nawet wzmianki. Co to oznacza? To oznacza, że nie ma strategii. Moi Państwo, nie ma myślenia w skali całego państwa, w skali pokolenia. I teraz drugi konkret. Kolej.
Ponad 180 miliardów ma być wydane do 2032 roku. Co to jest? Czyli ponad 20 miliardów rocznie. Na co? Na te tak zwane szybkie koleje i tak dalej. Kto nam dostarczy tych kolei, żebyście nie mieli wątpliwości? My takich nie produkujemy. Trzeba je będzie kupić z importu. Całą technologię trzeba będzie modernizacji kolei kupić. A ja twierdzę z całą siłą, że to, co nam najbardziej jest potrzebne w kolejnictwie, to szybka modernizacja linii kolejowych wychodzących jak strzałki z wielkich miast, tak żeby można było rozładować problem budownictwa mieszkaniowego i tanich mieszkań, i taniej egzystencji, że tak powiem, nie lokowania ludzi w wielkich miastach, a właśnie dojeżdżam do miasta w ciągu pół godziny, maksimum godziny rano do pracy, wracam w ciągu pół godziny, godziny do domu, jestem w pięknym, niedużym domku z trawniczkiem albo jeszcze z ogrodem, odpoczywam w świeżym powietrzu, koszty życia są niższe, mieszkanie jest niższe i co najważniejsze, moi Państwo, moja konsumpcja rośnie. Nawet jeśli moja płaca nie będzie rosła, to niższe koszty życia poza miastem wielkim i to znacznie niższe, pozwalają mi podnieść swój poziom konsumpcji. Co to wtedy znaczy? To znaczy, że bez podnoszenia płacy ja żyję godniej. A jeśli nie podnosi mi się płaca, ja żyję godniej, to przedsiębiorca, który mnie zatrudnia, może większy zysk wypracować i inwestować. Powstaje mechanizm, w którym nagle się okazuje, że wszyscy są zadowoleni, bo pracownik żyje dobrze, przedsiębiorca zarobi więcej, inwestuje, powstają nowe miejsca pracy, powstają wynalazki, powstają podatki, państwo może zainwestować w to, co naprawdę warto zrobić. To są te mechanizmy, na które nadstawiałem ucho, chciałem usłyszeć. Niestety tego nie było. Natomiast co było? Że przyjdą do nas inwestycje zagraniczne. Panie Boże, Google, Amazon, IBM i tak dalej. Przyjdą. I co zrobią? Prezent? Nie. One skorzystają z tego, że my naszymi pieniędzmi wykwalifikowaliśmy, nauczyliśmy, wyszkoliliśmy wysokiej klasy specjalistów. Bo tak jak to jest moja prywatna teoria, mówię od zawsze. Polska miała i będzie miała zawsze talenty matematyczno-logistyczne. Dlaczego? Ponieważ język nas jest tak skomplikowany, jest tak pełen wyjątków, subtelności, że od małego dziecko, ucząc się języka, nabywa sprawności informatycznej jego kora mózgowa. I dlatego nasi programiści są wybitni, nasi matematycy zawsze byli świetni. I co dzisiaj? Dlatego przyjdzie Google, przyjdzie Amazon, zbudują tu swoje siedliska, zatrudnią polskich informatyków, a tych najlepszych zaproszą na prywatną rozmowę, zaproponują kontrakt za granicą i skończy się to, co powinno w ogóle nie zaistnieć. Znaczy skończy się coś dobrego, że polski informatyk jest w Polsce, tylko wyemigruje. I to jest też niepokój, który budzi fakt, że z taką ochotą, z taką radością mówi się o kapitale zagranicznym, który ma tutaj inwestować. Niech inwestuje, to prawda, ale niech warunki, które się stworzy, o tym wspomniał premier i to było na temat, warunki, by tak powiedzieć, spokojnego, godnego, szczęśliwego życia były w Polsce takie, by nikt nie chciał emigrować, a przeciwnie. Być najzdolniejsi właśnie z Białorusi czy z Indii, bo i Hindusi są też bardzo utalentowani, przyjeżdżali do Polski. A zatem inwestycje zagraniczne tak, ale nie na uprzywilejowanych warunkach, nie z perspektywą wywożenia z Polski największych talentów, a przeciwnie. No i wreszcie dochodzimy do tego, czego mi zupełnie zabrakło, czego nie ma od nigdy. Najpierw konkret. Pan minister finansów oczywiście nawet się nie zająknął o tym, że od 20 lat trzyma urzędową cenę na usługi diagnostyczne na stacjach samochodowych, czym prowadzi politykę wspierania i umacniania dominacji niemieckiego przemysłu motoryzacyjnego, niszczenia polskiej motoryzacji. To trzeba dzisiaj mówić głośno. Ale to jest jednocześnie też przykładem, że kiedy nie ma prawdziwej reprezentacji polskich przedsiębiorców, to tworzy się fasady, parawany, zasłony. Premier mówi, stworzymy Radę Gospodarczą. A cóż to będzie Rada Gospodarcza, w której już teraz mogę wymienić, nie będę rzucał nazwisk, ale to będą Krewni i przyjaciele królika, czyli pana premiera z lat ubiegłych, które to lata ubiegłe, epoka pana Balcerowicza jest dla mnie najgorszą z możliwych epok w wolnej Polsce. I to będą ci sami dżentelmeni, którzy nagle stworzą Radę Gospodarczą, bo to będzie nobliwe towarzystwo. Tylko oni nigdy sami ani grosza nie zarobili. Oni wtedy korzystali z układów, które mieli, albo zawsze znajdowali miejsce i posady tam, gdzie było ciepło i miło i błogo. Dlatego dopóki nie powstanie powszechny samorząd gospodarczy, prawdziwa reprezentacja przedsiębiorców, dopóki nie powstanie to, co uświadomi przedsiębiorcom, że trzeba z nami poważnie rozmawiać, a nie opowiadać, że podatek Belki to my tutaj optymalizujemy teraz, żeby go troszeczkę tutaj zmniejszyć, osadzić w jakiejś rzeczywistości. To jest makaron na uszy nawijany i to mówi minister finansów. Moi państwo, drogi rządzie, to nie jest pora na żarty. Idą wybory prezydenckie, których nie wolno przegrać. Jeśli ten rząd przegra wybory prezydenckie, Polskę czeka wielki dramat, ponieważ będzie to chwila, w której roszczeniowe grupy społeczne, mówmy otwarcie, wyjdą i będą stawiać żądania, a ci, którzy wezmą władzę, nie będą myśleli o żadnej strategii, tylko o tym, żeby się przy niej utrzymać kosztem rozdawnictwa, zadłużania państwa, wprowadzania anarchii gospodarczej, rozrywania tego, o czym dzisiaj nikt nie potrafi normalnie powiedzieć, że dochody obywatela, dochody przedsiębiorcy to jest funkcja wydajności pracy, funkcja jego pomysłowości, jego patentów, jego pracowitości, zarówno obywatela, jak i przedsiębiorcy. U nas się tylko mówi, mają być dochody, a kto ma wytworzyć, w jaki sposób, dzięki czemu unowocześnić, na czym naprawdę polegają inwestycje. Te inwestycje, o których opowiadał przede wszystkim premier, są inwestycjami w infrastrukturę. Infrastruktura służy przemysłowi, służy rolnictwu, ale jeśli ma służyć, to ten przemysł i rolnictwo muszą działać na wysokich obrotach. To one pierw powinny być doinwestowane, I to tak, żeby dawały dochód i tworzyły rynek zbytu, czyli żeby było komu sprzedać i żeby na tym było można godnie zarobić. A tymczasem my oddaliśmy handel, oddaliśmy szereg działów gospodarki, mamy drogą energetykę. Nie my jesteśmy tymi, którzy władają większością naszych, tych nawet polskich przedsiębiorstw, bo one są skazane na kapitał obcy, który im wyznacza warunki. Dopóki tak będzie, dopóki nie zauważymy, że reguły gry są nierówne i polski przedsiębiorca jest tym, który ponosi największe ciężary, a jednocześnie ma najmniejszy dostęp w podziale efektów pracy, nie zrobimy kroku do przodu. Panie premierze, proszę się nie obrażać. Proszę uznać, że ktoś ma odwagę mówić prawdę. Zacznijmy mówić sobie prawdę i w imię dobra Polski zastanówmy się raz jeszcze nad tym, co trzeba robić. Tyle na dzisiaj. Dariusz Grabowski jest z wami.